Artem, miał być piątek, piątek pod znakiem przełamania, tym razem jest piątek pod znakiem porażki. Dlaczego?
No nie wiem, dzisiaj myślę, że zagraliśmy naprawdę bardzo słaby mecz i każdy musi, nie wiem, patrzeć na siebie, na swoje błędy, nie szukać gdzieś tam, nie wiem, albo nie takie blisko, albo nie, coś nie tak. Każdy musi popatrzeć na siebie i jakby pod względem tym meczem dawać więcej od siebie.
Słowo wspólne słaby, bo wszyscy mówicie, że zagraliście słabo. Powiedz mi tak, czy przed tym meczem ciężkie głowy, czy bardziej związane nogi?
Nie, no jeśli chodzi o mecz, przyjechaliśmy, zobaczyli, że też takie, <laughs> oczywiście, że blisko troszkę gorsze było, ale to dla dwóch zespołów, tak. I gdzieś tam pierwsza taka bramka przypadkowa, gdzieś tam rykoszet, no i gdzieś tam później jakoś tak mniej udawał się ten mecz i jakby dostali drugą bramkę, już tam, no nie wiem, było już ciężko jakoś pozbierać, także no nie wiem, musimy naprawdę przełamać, bo przed nami jeszcze sporo meczów, także jak mówię, że każdy musi patrzeć na siebie, więcej pracować na treningach, żeby po prostu przyszedł ten wynik dobry.
Znicz chyba was nie zaskoczył graniem, bo to jest drużyna, która stawia na defensywę, no i to się dzisiaj potwierdzi.
Tak, bo naprawdę dzisiaj mogę powiedzieć, że oni bardzo dobrze zagrali w defensywie, od razu cofali pionkę z tyłu, jak my wiedzieli, że będzie pionka, także ciężko było gdzieś tam grać, nie wiem, pomiędzy liniami, gdzieś tam próbowali szukać my bardziej na boku, także no naprawdę dobrze organizowany zespół był dzisiaj.
Czy Radosław Majewski to był taki trudny zawodnik do upilnowania, czy to był taki zawodnik, na którego szczególnie mogliście albo musieliście zwracać uwagę?
Nie, no bardzo dobry zawodnik, pamiętamy go jeszcze chyba z Lecha, nie? W Lechu grał, także widać, że to jest taka jakość piłkarska, gdzieś tam przytrzyma tu piłkę, także gdzieś tam zagrany jeden dotyk, gdzieś tam ciężko doskoczyć, także no widać, że taki mocny atut tego zespołu.
Co można zrobić, żeby zmienić waszą grę, żeby włączyć przycisk reset i zacząć wygrywać?
No myślę, że do tego meczu graliśmy nieźle, po prostu gdzieś tam, no nie wiem, nie mogli strzelić bramku, gdzieś tam też takie tracili głupie bramki, po prostu no dzisiaj też tak, no czasami zdarza się takie mecze gorsze. Także mam nadzieję, że po prostu po tym meczu już zaczniemy więcej brać na siebie odpowiedzialność i więcej dawać od siebie.